Cześć wszystkim. Często pytacie nas o nowe czytniki Onyx Boox z serii Go, szczególnie o funkcję notowania. Choć modele te wspierają notatki, wiele osób zauważa, że na ekranie startowym brakuje ikonki notatnika. Już pokazujemy, jak ją dodać i przy okazji, jak sparować rysik. Jeśli macie dodatkowe pytania, piszcie śmiało w komentarzach. Postaramy się pomóc. Jak sparować rysik z czytnikiem? To bardzo proste. Krok pierwszy. Przechodzimy do ustawień. Krok drugi. Wybieramy zakładkę Stylus. Krok trzeci. Klikamy rysikiem w zaznaczone miejsce na ekranie i gotowe. Rysik jest połączony z czytnikiem. Jeśli mimo to nie działa, warto na chwilę podłączyć go do ładowania. Możliwe, że po prostu się rozładował. Teraz pokażemy, jak dodać skrót do aplikacji Notatnik na pasek główny. Krok pierwszy. Wchodzimy w ustawienia. Krok drugi. Wybieramy wyświetlanie systemu. Krok trzeci. Przechodzimy do sekcji Home Screen Navigation Bar. I wreszcie krok czwarty. Zaznaczamy aplikację Notatnik. Gotowe. Skrót powinien pojawić się na pasku głównym i być dostępny dla wszystkich użytkowników. Możliwe, że w jednej z przyszłych aktualizacji Onyx ustawi to domyślnie, ale na razie nic oficjalnego na ten temat nie wiadomo. Jeżeli chcecie kupić czytnik i macie jakieś pytania, śmiało piszcie. Postaramy się Wam pomóc. Jeżeli interesują Was czytniki e-book oraz e-notatniki, zasubskrybujcie nasz kanał. Bardzo dziękujemy. Do zobaczenia, do usłyszenia.